J D Vance powiedział, że zawarcie tego pokoju to będzie musiała być jakaś transakcja dotycząca ziemi.
Mhm.
Będą się te kraje musiały wymienić terytoriami.
To, co Ukraina może zyskać, to to, że Rosja nie zajmie kolejnych gruntów, a nie to, że jakaś część rosyjska przejdzie pod władanie Ukrainy. Nie wiem, czy pan widzi reakcję państw europejskich, że jakiekolwiek porozumienie Rosja-Ukraina nie może się odbyć kosztem integralności terytorialnej Ukrainy.
Putin się nie spotyka z Unią, nikt w ogóle nie chce z nimi gadać na ten temat, to nie jest, nie są partnerem.
Oni są partnerem.
No i podskakują jak panna, której nie zaprosili na urodziny koleżanki.
No i po prostu się boję i bałem i będę się bał, gdyby ten konflikt miał się, że tak powiem, rozlewać, rozszerzać i eskalować.
Mhm.
Uważam, że to jest dla Polski niebezpieczne.
Moje pytanie do y, orędzia prezydenckiego, które obejrzałem od deski do deski z dużym zainteresowaniem, zacięciem i nawet parę razy biłem brawo z resztą sali. I co powiedział? Nie dla nielegalnej migracji. To tutaj y, zgrzytałem zębami, bo co z legalną?
Ja jestem w ogóle zwolennikiem maksymalnego ograniczenia każdej migracji.
I to chciałem usłyszeć. Gdybym usłyszał coś takiego, biłbym brawo, wstałbym z krzesła.